Dzień dobry.
Rozdanie konkurs dla Was. Zapraszamy serdecznie. A to są zasady naszego konkursu. Każda osoba może wziąć w nim udział. Wystarczy napisać w komentarzu konkurs oraz wybieram zestaw numer i uwaga, numer jeden, między innymi łańcuszek srebrny, rozświetlacz pędzelek, zestaw numer dwa kosmetyczny firmy M Asam, zestaw numer trzy, też również kosmetyczny zestaw, lakier do paznokci, kredka czarna do oczu i paletka między innymi w tym zestawie. Dla mężczyzn mamy dwa zestawy, Armani Code oraz Viktor and Rolf, miniaturka perfum, inne y, perfumki tutaj są również. I wystarczy napisać konkurs zestaw numer jeden, dwa, trzy, cztery lub pięć. Zapraszamy serdecznie. Życzymy dużo szczęścia w losowaniu już niebawem. Wszystko w opisie. Zapraszamy.